Ale się jaram. Jeszcze nigdy nie byłem w żadnej ambasadzie. Nigdy nie współpracowałem z Interpolem. Czuję się jak James Bond.
Ty się nie masz czuć jak James Bond, tylko jak Antonio Ortega de la Cruz, południowoamerykański mistrz fado. Dzisiaj w ambasadzie Boliwii mają się pojawić osoby z półświatka, które chcą zalać Europę dragami. Boliwijczycy poprosili o pomoc naszą policję, a naczelnik wyznaczył nas do reprezentowania całego kontynentu.
Raz reprezentowałem moją szkołę w konkursie polonistycznym.
Jak ci poszło?
Konkurs był w innej szkole, na drugim końcu miasta. Jak tam dojechałem, to strasznie chciało mi się siusiu. No i zatrzasłem się w kiblu. Przegapiłem konkurs, a potem to już musieli te drzwi do kibla wyważać.
Chyba zatrzasnąłem i drzwi, a nie drzwi.
Chyba lepiej wiem, gdzie się zatrzasłem. Ale miałem dużo czasu na przemyślenia i właśnie wtedy zdecydowałem, że chcę być policjantem.
Mam nadzieję, że lepiej ci pójdzie dzisiaj mówienie po hiszpańsku niż po polsku.
No, cały dzień wczoraj ćwiczyłem. No, mama mówi, że mam świetny akcent.
Ty? Dawaj.
Buongiorno, mi chiamo Antonio, bella giornata, pizza ricotta, bella mozzarella, z pupy do papy, z papy do pupy, pała do papy, pała do papy Pauli. A? A?
Ty idioto. Nauczyłeś się włoskiego, a nie hiszpańskiego. Chociaż faktycznie akcent masz niezły.
A to coś innego?
Co, włoski i hiszpański?
No.
Posłuchaj. Tu eres completo idiota, le españole, fermefo i ustedes feo como un mono.
Ale się obryłaś, nawet napisy ci się pojawiły. No brawo, prymuska, ale to wcale nie jest takie trudne. Feres, peperes, meresy, tryskotieres.
Klej mordę, ty podróbo krawężnika. Ja nie wiem. Nie rozumiem. Taka szansa. Taka szansa. Naczelnik wyznaczył właśnie nas. Nasza kariera mogła wystrzelić. Ale nie! Ty postanowiłeś wszystko spierdolić! Nie możemy ryzykować. Odwołuję akcję.
Zaczekaj. Jeszcze nie wszystko stracone. Wtedy jak wypuścili mnie z tego kibla w tej szkole, byłem bardzo smutny. Czułem, że zawiodłem wszystkich. Całą rodzinę. Mamę, tatę, szkołę, zmyślonych przyjaciół. Zacząłem płakać. Łzy wielkie jak grochy płynęły po moich policzkach i zanosiłem się szlochem.
Jak wczoraj, kiedy zjadłam ci frytki.
Dokładnie tak. Ale wtedy pojawił się woźny z tej szkoły i powiedział mi: No llores, niño, me nombre es Julio Pampeluno de Zaragoza.
Jesteś pewien, że to był woźny w tej szkole?
No tak, bo to była szkoła prywatna.
A.
I na pożegnanie dał mi to.
Co to jest?
Hiszpańska mucha.
Jakiś obcy typ daje ci hiszpańską muchę w szkolnym kiblu.
No wtedy wydawało mi się to logiczne. Powiedział, że kiedyś mi się to przyda, że przyjdzie taki dzień, że będę musiał stanąć na wysokości zadania i nie będę dawał rady.
Ale wtedy mam się tego napić i wszystko będzie dobrze. Od tamtego czasu cały czas noszę tę butelkę. I zastanawiam się, kiedy przyjdzie odpowiedni moment. I myślę, że dzisiaj ten moment właśnie nastąpił.
Naprawdę myślisz, że to właśnie dzisiaj? Nie wczoraj, przedwczoraj i jeszcze przy poprzedniej akcji. Tylko właśnie dzisiaj, bo do tej pory wszystko szło gładko jak po maśle, tak?
Widzę, że ostatnio ostro mnie oceniasz.
Naprawdę to zauważyłeś? No to powinieneś dostać awans po prostu za to, że jesteś taki spostrzegawczy, a jak mam cię, idioto, oceniać? Jak zawalasz mi każdą akcję, a teraz, kiedy mieliśmy zaliczyć taki przełom, to ty wszystko rujnujesz, a do tego opowiadasz mi jakieś sprośne historie o dewiancie z kibla.
Boliwio, twoje zdrowie.
Nie pij tego, idioto, bo pewnie nalał ci tam spryskiwacza do szyb albo jakiegoś gówna, nie pij, no! Co się dzieje? Skąd ta muzyka?
Soy de la Cruz. Antonio Ortega de la Cruz, y me encanta bailar las mujeres apasionadas.
Dios mio. Antonio?
Callarse la boca. ¡Vamos!
Sí, Antonio. Sí. Esperar, esperar!